Hej wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będę opowiadała o tym, czy to, co widzicie na filmach odnośnie szkoły w Ameryce, czy jest to prawda. Powiem Wam, że bardzo dużo rzeczy się nie zgadza, bardzo dużo rzeczy mnie zaskoczyło, kiedy tam przyjechałam, także zaraz Wam o tym opowiem i możemy zaczynać. Więc tak, no po pierwsze, mnie to zawsze śmieszy, jak oglądam filmy amerykańskie, że to tam wygląda, jakby ci ludzie w ogóle nie chodzili do szkoły. Jakby, że oni sobie na wagary chodzą, wiecie, wychodzą podczas lekcji, um, stoją na korytarzu, przy szafkach gadają, jakby wiecie, wygląda, jakby oni sobie robili co chcą i nikogo to nie obchodziło. No jest to nieprawda. Przynajmniej u mnie w szkole um, była policja, jakby była policja i w środku szkoły, i dookoła szkoły, więc jakby nie było kompletnie um, szansy, żeby wyjść z tej szkoły podczas lekcji. Jak już tam przyjedziecie, no to musicie tam zostać do końca dnia, nawet na lunch nie możecie wyjść poza szkołę. Tak samo jest problem, żeby ktoś przyszedł do szkoły, nawet jeżeli to jest rodzic, no to on musi iść specjalnie tam do sekretarki i dostać specjalną przepustkę, żeby oni wiedzieli, kto to jest. Także oni strasznie, no zwracają na to uwagę, tak, kto wchodzi, kto wychodzi. Tak samo pomiędzy lekcjami, tak, jak macie przerwę, no to ta przerwa trwa cztery czy pięć minut. I musicie dojść z jednej klasy do drugiej podczas tego czasu, bo um, każda lekcja jest w innej klasie, tak? Um, jeżeli się spóźnicie nawet minutę, no to drzwi są zamknięte i już nie wejdziecie, tak? I musicie iść po przepustkę. Um, a jak już mówiłam w poprzednim filmiku, wiecie, jak macie za dużo przepustek, no to albo um, do kozy idziecie, albo możecie klasy nie zdać, także są problemy. Więc no podczas tego czasu ja nie wiem, kto ma, wiecie, kto ma czas, żeby stać sobie przy szafeczce i rozmawiać z innymi. No nie. Tak, ja na przykład miałam Um, jedną lekcję na jednym końcu szkoły, a drugą na drugim końcu szkoły, tak? I szkoła w Ameryce jest gigantyczna ogólnie, tak? Także po, podczas tego czasu to trzeba po prostu biec jak najszybciej z jednego końca na drugi, tylko żeby się nie spóźnić, tak? Także no, oni strasznie na to zwracają uwagę. Nawet jak jeżeli chcecie iść do toalety podczas lekcji, no to jak już mówiłam, tak? Musicie mieć przepustkę, um, więc tylko jedna osoba może z klasy wyjść podczas, wiecie, podczas lekcji do toalety i tak sprawdzają, czy masz tą przepustkę na korytarzu. Um, bo jeżeli nie, no to jest problem, tak? Bo nie możecie sobie robić co chcecie i wiecie, chodzić po szkole tak samo. Um, także no to, to jest kompletna ogólnie nieprawda, ja nie wiem, skąd oni wzięli to w tych filmach, ale, ale tak nie jest. Um, kolejna rzecz, no jeżeli chodzi o ubrania, no to też mnie to zawsze śmieszy, że oni na tych filmach um, zawsze tak ładnie wyglądają, wiecie, dziewczyny mają jakieś pełne makijaże, mają jakieś shorty, krótkie spodenki, jakieś spódniczki, sukienki, bluzki na ramionczkach. No tak nie jest w rzeczywistości. Przynajmniej w mojej szkole tak było. Też e, czytałam dużo in, a, o innych jakby szkołach i um, podobno jest też tak samo, że oni strasznie zwracają uwagę na to, jak się ubieracie, tak? Bo wy, jeżeli chodzicie do tej szkoły, no to macie być dobrą reprezentacją, tak? Więc nie można w ogóle odsłoniętych ramion mieć, nie można mieć um, shortów, wiecie, sukienek, spódniczek, um, do kolan można mieć spodenki chyba, ale jakby krótszych nie. I oni strasznie na to zwracają uwagę. Jeżeli um, będziecie szli korytarzem i nauczyciel zauważy, że jesteście nieodpowiednio ubrani, no to od razu wysyła was do domu, nie ma w ogóle gadania, macie iść do domu, przebrać się i wtedy możecie wrócić, ale no to jest problem, tak, bo oni to sobie zapisują i, e, i potem macie problem, także nikt nawet nie próbuje tam, wiecie, łamać tego przepisu. Um, I tak samo jakby ich to nie obchodzi, jak oni wyglądają. No tam dziewczyny rzadko się malowały. Um, mnie to też w ogóle zdziwiło, że y, niektórzy ludzie chodzili w piżamach w ogóle do szkoły. Jakby no trochę to rozumiem teraz, no bo oni zaczynają szkołę o siódmej dwadzieścia, tak? No to to jest wcześnie. Um, no więc ja przychodziłam sobie na pierwszą lekcję i wiecie, i oni o siódmej dwadzieścia w piżamach sobie siedzą. W sumie okej, no wstali z łóżka, wiecie, poszli do szkoły. Ich naprawdę to w ogóle nic kompletnie nie, nie obchodzi, także no to nie wygląda tak jak na filmach, wiecie, że wszyscy tak super ubrani i tak dalej. Um, jeżeli chodzi o te popularne grupki, wiecie, jak na filmach pokazują, że są e, futboliści czy liderki, że oni są tacy super i się oddzielają od wszystkich innych. Nie powiedziałabym, że to jest prawda. Jakby jest to prawda, że oni często nosili te takie, jak to nazwę, kostiumy, uniformy, jakby wiecie, że cheerleaderki mają te takie, takie sukienki, um, futboliści mają jakieś tam koszulki, no to to jest prawda, jakby oni mogli nosić takie rzeczy, no bo oni bardzo dużo trenują ogólnie i czasami, wiecie, mieli przed lekcjami trening, po lekcjach, podczas, wiecie, więc oni jakby no um, często nosili te rzeczy, że można było widzieć kto, wiecie, co robi. Ale nie powiedziałabym, że jest tak jak na filmach, że nie wiem, idziecie na lunch i tutaj grupka futbolistów siedzi, grupka cheerleaderek, grupka loserów, grupka jakichś naukowców. No nie, jakby um, mam wrażenie, że tam bardziej każdy z każdym gadał. I tak samo wiecie, macie każdą lekcję z inną grupą osób, więc tam mam wrażenie, że oni wszyscy chcą, wiecie, no po prostu mieć z kim pogadać, się zapoznać, także nie powiedziałabym, że tak jest, że, że wiecie, że jakiś taki wielki podział w szkole jest, że, że widać, co nie? A raczej tam każdy, um, każdy z każdym się dogaduje, może sportowcy bardziej jakoś razem się trzymają, bo jednak mają dużo treningów, um, ale raczej każdy, um, każdy z każdym. Jeżeli chodzi o um, jakieś takie eventy, wiecie, jak pokazują na filmach, że um, jest prom na przykład, czy są jak, nie wiem, jak High School Musical, że jakieś takie, wiecie, występy, tak dalej. Um, no to to jest prawda, no ja byłam w chórze, no więc mieliśmy takie właśnie występy, przychodzili ludzie, musicale mieliśmy, um, byłam na promie tak samo. Um, ten prom, jakby, no był prom tak jak na filmach, tak, ale ich to tak za bardzo nie obchodzi. Ja mam wrażenie, że oni idą na ten prom, żeby tak odhaczyć to, ale wiecie, no oni nie mogą pić tak do dwudziestego pierwszego roku życia. Tam są nauczyciele wszędzie, jakby, no to nie jest dla nich taka super zabawa, jakby oni tam idą na ten prom, a to jest taki bal i potem Wychodzą i idą sobie na jakieś takie swoje, swoje imprezy, tak? Więc to, to nie jest taki wielki jakiś super event, jak na, na filmach pokazują. Prawda też jest tak, jak na filmach pokazują, wiecie, że mają, macie takie niebieskie kostiumy i takie czapeczki, jak kończycie szkołę, tak rzucacie do góry. No to to jest prawda. Ja akurat nie kończyłam szkoły w Stanach, kończyłam w Kanadzie, tam było tak samo, ale byłam oglądać i, i to tak wygląda. Także no to, to było takie bardzo, bardzo fajne doświadczenie. Ale ogólnie bardzo dużo jest eventów, tak jak na filmach, że właśnie takie gry futbolowe, że cheerleaderki, um, także pod tym względem to jest um, bardzo podobne. Jeżeli chodzi o... Um, no, na filmach też widziałam, że czasami pokazują, że są jakieś takie bójki e, w szkołach w Ameryce, jakieś zastraszanie, jakieś strzelaniny. Um, trochę to jest prawda, powiedziałabym. No, trochę byłam w szoku, bo jakby w Polsce nigdy nie widziałam jakiejś takiej bójki w szkole, a w Stanach to się często, powiem Wam, zdarzało. Jakby szłam sobie korytarzem i nagle, nie wiem, widzę jakąś wielką grupę osób i tak się zastanawiam, o co chodzi. I podchodzę bliżej i tam jakieś, nie wiem, dwie dziewczyny rwią się za włosy, wiecie, po ziemi się szurają po prostu, wyzywają i nauczyciel biegnie, próbuje to załagodzić. Jakby to powiem Wam, że się zdarzało dosyć często, um, że ci ludzie właśnie tak jakoś bili się tak dalej, ale oni jakby strasznie zwracają na to uwagę, tak? Oni strasznie od razu już coś robią i próbują, żeby nie było takich sytuacji. Powiem Wam, że jednego dnia w ogóle F B I przyjechało do nas do szkoły, bo ktoś sobie zażartował, że jest bomba w szkole. I wiecie, no oni strasznie to biorą na poważnie, tak? Bo jednak no, tym bardziej, że w Teksasie jest broń legalna, tak? Um, także oni tam tym bardziej, mam wrażenie, właśnie zwracają uwagę na takie rzeczy, więc właśnie, no to było takie, no niefajne, jakby przyjechało F B I, musieliśmy, pamiętam, siedzieć w łazience z koleżanką i czekać, aż oni, wiecie, całą szkołę przejrzą, że wszystko na pewno jest okej, że to nie był tylko żart. I no na końcu się okazało, że ktoś sobie tak zażartował, ale wiecie, um, no to nie było fajne. Tak samo mieliśmy bardzo często um, takie ćwiczenia, co zrobić, jak będzie strzelanina w szkole, bo jednak um, podczas te tego okresu, gdzie, kiedy ja byłam w Stanach, no to w telewizji słyszałam, że było parę strzelanin w Teksasie i nawet tam w miastach koło mnie. Także no, oni bardzo często mają ćwiczenia, co robić w takich sytuacjach, że wiecie, musieliśmy się chować pod stół, zamykać drzwi, być cicho. Um, no to też nie było przyjemne jakby, um, ale no pod tym względem jakby mam wrażenie, że to jest prawda, że zdarzają się takie sytuacje. Um, no, jak mówię, ja mieszkam w Teksasie, tak, tam jest broń legalna, także tam na pe- mam wrażenie, że więcej takich sytuacji może być niż w innych, um, innych stanach, ale no, ale oni no, zwracają bardzo, bardzo na, na uwagę na to, żeby, żebyśmy czuli się bezpiecznie i wiedzieli, co robić w takich sytuacjach, tak? Um, no i ostatnia rzecz, um, to nie powiedziałabym może, że na filmach tak pokazują, ale jest ogólnie taki, dużo osób myśli, że Amerykanie ogólnie tylko jedzą fast foody i są tacy, wiecie, tacy więksi, nie dbają o siebie.
Eee, nie powiedziałabym, że do końca to jest prawda, no jakby, okej, no w szkole mieliśmy bardzo niezdrowe jedzenie, tak? Podczas lunchu no to była, nie wiem, pizza, była, e, były jakieś hot dogi, burgery i było tak jak na filmach faktycznie, że są takie budki i macie taki, taką tackę i podchodzicie i Wam nakładają, tylko to było no bardzo niezdrowe. Tak samo powiem Wam, że ja byłam w szoku. Jak już mówiłam, zaczynałam szkołę o siódmej dwadzieścia i tam o tej siódmej dwadzieścia ja przychodzę, tak, dopiero wstałam, zmęczona, yy, tak dalej, a tam ludzie yy, siedzą w piżamach i jedzą McDonalda, jakieś burgery, jakieś nuggetsy. Ja takie, Jezu, ja o tej godzinie to nie mogę nic zjeść, a co tutaj burgera bym jadła o siódmej dwadzieścia, no to, to byłam w szoku. Tam jest ogólnie no bardzo dużo, bardzo dużo fast foodów, bardzo dużo niezdrowego jedzenia. Eee, ale też dużo osób dba o siebie, tak, bo oni bardzo ogólnie myślą o studiach, tak? I bardzo dużo osób chce dostać stypendium na studia, a stypendium często wiąże się ze, z jakimś sportem, tak? Więc jest bardzo dużo sportowców, którzy po prostu dbają o siebie, tak? Którzy trenują i przed szkołą, i po szkole e, i po prostu starają się, żeby, em, no, żeby dostać to stypendium, tak? Także powiedziałabym, że bardzo dużo osób tam dbało o siebie i, i bardzo dużo osób y, dobrze wyglądało, więc ja w ogóle ten stereotyp, że Amerykanie są tacy więksi, tacy niezdrowi, to ja bym w ogóle wyrzuciła, ja się z tym nie zgadzam. Jakby dużo jest niezdrowego jedzenia, dużo fast foodów jest, ale um, przynajmniej u mnie w szkole, to jest co ja doświadczyłam, bardzo, bardzo dużo osób dbało o siebie i ogólnie bardzo dużo osób tak dobrze wyglądało, było widać, że, że po prostu dbają o swoje ciało, także ja bym ten stereotyp w ogóle wyrzuciła, że tak wszędzie i wszyscy są. No i to jest nieprawda według mnie. Także no, to będzie chyba tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że się czegoś dowiedzieliście ciekawego. I jeżeli tak, no to zostawiajcie łapki w górę, komentujcie i widzimy się w następnym filmiku. Pa!